Dobry wieczór, moi drodzy. Witam was serdecznie. Chciałbym dzisiaj podzielić się z wami pewnym fragmentem, dosłownie jednym wersetem z listu Jana, z trzeciego listu Jana, z drugiego wersetu. A tam są zapisane takie słowa. Drogi przyjacielu, nieustannie proszę Boga, aby ci dobrze się powodziło i abyś był zdrów, tak jak zdrowa jest twoja dusza. I pozwól, że zadam ci dzisiaj pytanie. Jak się dzisiaj ma twoja dusza? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym? Czy tak głęboko wyjrzałeś w siebie, aby się spytać samego siebie, jak się dzisiaj ma moja dusza? Dlaczego to pytanie jest tak ważne? Ponieważ dusza jest wieczna. Ciało jest nazwane w Biblii namiotem. On niszczeje. Patrząc wokoło nas, widzimy niemowlęta, widzimy ludzi w sile wieku, tak jak ja. Widzimy też ludzi w podeszłym wieku i możemy zauważyć, że z wiekiem ciało dojrzewa, dojrzewa, aż staje się później coraz bardziej zniszczone. Ciało umiera, duch jest ciągle żywy. Dlatego dzisiaj chciałem, abyś ty, który oglądasz ten filmik, mógł zadać sobie to pytanie. Dlaczego tak ważne jest to, aby moja dusza miała się dobrze? Bo dusza, kiedy człowiek umrze, trafia do jednego z dwóch miejsc. Bo w Biblii jest napisane, że są tylko dwa miejsca, dwie drogi, wąska i szeroka. Dwie bramy, wąska i szeroka. I wąska prowadzi do nieba i tam dusza żyje wiecznie. Natomiast szeroka droga jest drogą do piekła, a w piekle dusza wiecznie umiera, ale nigdy nie umrze. Dlatego tak ważne jest, aby zadać sobie to pytanie. W jakim stanie jest dzisiaj moja dusza? Czy twoja dusza jest tak zdrowa? Czy twoja dusza jest tak zdrowa, że nie musisz bać się spotkania z Bogiem?
Bo gwarantuję ci, że dusza może czuć się świetnie. Wiecie, w ostatnim czasie przez kilka dni chorowałem. I czytając ten fragment, tak bardzo chciałem, aby moje ciało miało się tak dobrze, jak miała się moja dusza w tym czasie, jak ma się do tej pory. A dobrze się ma moja dusza tylko dzięki Jezusowi Chrystusowi. Dlatego też chcę się z tym z wami podzielić, bo to jest dla mnie tak bardzo ważne. Tak bardzo chciałbym, abyś ty, który to oglądasz, aby twoja dusza mogła czuć się świetnie. Aby twoja dusza mogła czuć się dobrze. Abyś wewnętrznie mógł czuć się zdrowy. A jeśli dzisiaj jesteś chory, to twoją duszę jest w stanie uzdrowić tylko Jezus Chrystus. I dlatego chciałbym cię do tego zaprosić, abyś umożliwił Jezusowi Chrystusowi, aby uleczył twoją duszę. Nie martw się ciałem, nie przejmuj się ciałem. Może być czasem tak, że coś może nie domagać. Możemy czuć się źle, ale to jest ciało. Żyjemy w czasach, w których ciało stało się najważniejsze. Jest kult ciała. Na Instagramie, wśród modeli, modelek widzimy to. Natomiast to nie jest najważniejsze, bo ciało umiera. Ja wiem, że wielu ludzi chce wykorzystać swoje 5 minut, ale to naprawdę nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, co jest z twoją duszą. Bo wierzcie mi, jestem w pełni świadomy tego, że nawet bardzo młodzi ludzie umierają. Przeżywszy szaleńczo swoje życie i chwytając je może pełną piersią, i wariując, i szalejąc, i próbując wykorzystać je na 100, a nawet więcej procent. Ale umierają z chorą duszą, bo ciągle nie mogą zapełnić tej pustki, która jest tylko w kształcie Boga. I od momentu, kiedy wyszliśmy z raju, grzesząc przeciwko Bogu, nasza dusza ciągle tęskni za Bogiem. I w żaden inny sposób nie jesteśmy w stanie zapełnić tej pustki, jak tylko Bogiem. Dlatego zajrzyj w swoją duszę. I jeśli widzisz, że jest coś nie tak, to gwarantuję ci, bo tak było ze mną, że Jezus Chrystus jest w stanie uleczyć twoją duszę. A jeśli będziesz chciał wiedzieć coś więcej, to zapraszam cię do kontaktu.